Dobra, dobra ludzie, póki mam jeszcze czas i się ukryłem, to szybko wyjaśnię, co się dzieje. No więc najechali mnie kosmici. Tak. Kosmici. Najprawdopodobniej to jest im... Ojej. To jest chyba impostor z Among Us. Dokładnie tak. I plan mam taki, żeby to jakoś zniszczyć. Oj, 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 oj. Albo? To chyba aż tak upośledzone, że nie umie do... A, umie strzelać, dobra. Muszę jakoś znaleźć sposób na to, żeby to rozwalić. Gnoja. Bum. Aha, i to nic nie robi. To ja jestem aż tak ślepy. Bum. Dostał. I bum! Nie mam tego. Nie mam amunicji. O, szlak. Dobra. Muszę szybko znaleźć jakiś sposób. Mam RPG, dobra. Lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Lecimy! Zdychaj. Powiedziałem zdychaj. Ja za chwilę zdechnę. O! Kurde. Nie mam nic. Nie mam absolutnie nic, co się nada. Ja. O! Chyba wiem. Mam jeszcze to. Coś, co załamuje czas i przestrzeń. Tylko to może się wiązać z nieprzewidywanymi konsekwencjami, ale muszę to zrobić. I teraz to trzeba... Ała! Kurde. To tak nie może być. Trzeba to utopić. Do widzenia. No i tak to się robi w stylu bąbełka.